Panowie, dajcie na rentę.
Kolego,
Renty mi nie dali.
Idź tym łysym, idź tym łysym.
Renty nie dostałem.
Wychodzisz z tego banku w tempie natychmiastowym albo kula.
Pierdolaj, kurwa!
Kula. Łapy, łapy, łysy, łapy.
Kurwa, dlaczego mi w niego nie jebnęło?
Ty! Jak on do mnie z nożem wyskakuje?
Spierdalać ode mnie!
Jak on do mnie z nożem wyskakuje?
Spierdalać, kurwa, bo was pozwę! Na policję pójdę! Jestem chory, kurwa, do mnie nie można strzelać!
Jedź. Nie no.
To jest, kurwa, na szpital proszę mnie zabrać! Na policję na was pójdę!
Jedź, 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 jedź.
Pozwę was, kurwa, wszystkich!
Ja po...
Za napad na niepełnosprawnego!
Czemu bez wózka byłeś? Czemu bez wózka?
Bo ja mam Delbrika i Aspergera, ja nie potrzebuję wózka! Wy skurwysyny konfidenci, ja was pozwę zbiorowo z moim psychiatrą!
Ciężko jest.
Dostaję.
Wy chuje na ropę! Spierdalać ode mnie!
Ty, zdrapki od ciebie biorę, dzięki za zdrapki.
A chuj ci w dupę, ja sobie ty, ty mi tak dupę podcierałem! Ja to w odbycie
Zostaw, zostaw.
Rzucaj go.
trzymałem, to bakterie coli to ma, się nawpierdalacie gówna mojego!
Idioto, zostaw to.
Mogę do gangu do was, bo ja kolegów potrzebuję.
Nie mamy gangu.
Co, czemu, kurwa?
Nie mamy gangu.
Na szpital mnie weźcie, wy kurwy.
Tylko... A chcesz do naszego zespołu?
No chcę do gangu. Ja się mogę napierdalać jeden na piętnastu. Jak komuś z bani wypierdolę, to kurwa klękajcie na ody.
Zespół o nazwie Asperger. Zespół o nazwie Asperger.
No mam Delbrika i Aspergera i co?
Chcesz dołączyć? Chcesz dołączyć?
Chcę.
Nie.
Weźcie mnie na rekrutację.
Bierz go.
Weźcie mnie, proszę.
Tylko najpierw go zapniemy od tyłu.
O, dziękuję, tylko czekałem na to. Proszę, wyruchajcie mnie. A wspominałem, że mam kiłę i H I V?
Dobra.
<laughs>
O, to jeszcze lepiej. Ze smaczkiem będzie.
O, zabrakło mu słów, kurwa, w repertuarze.
O! O!
Przegadałem go, upośledzony go przegadał, <laughs> co za ćmok.
O! O mój Boże! O mój Boże!
A czemu ty masz fiuta czarnego, jak masz białą karnację?
Hmm. Olo.
Tatuaż walnąłem!
Byś się umył czasem.
Nie myję!
Brodasie rumuński.
Eee, eee,
W Rumunii mają lepszą higienę.
eee, może i mają.